Witam, dzisiaj mamy do polerowania lampy od Skody Fabii. Tak wygląda lampa po polerowaniu. Ładna, czyściutka, brak rysek. Przejdziemy do lampy przed polerowaniem. Jak widzicie, matowa, brzydka, słabo przez nią światło przechodzi, więc dlatego nocą jest gorsza widoczność podczas jazdy. Po polerowaniu to wszystko ustępuje. Zapraszamy wszystkich na polerowanie, którzy posiadają samochody z plastikowymi reflektorami. Koszt jedyne pięćdziesiąt złotych sztuka. Autko zostawiamy na trzy godziny i mamy taki sam efekt na swoim autku. Pozdrawiam.